Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks V H S na D V D, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego czternaście, Kutno.
Aquapark Kutno, wodne atrakcje w zasięgu ręki, basen rekreacyjny, rozgrzewkowy, sportowy oraz brodzik dla dzieci. Rury, zjeżdżalnie, masaże wodne, sauny i solaria. Squash, kręgle fitness. Aquapark Kutno. Do zobaczenia. w w w kropka aquapark kutno kropka com.
Zapraszam na ósme Europejskie Forum Gospodarcze Łódzkie dwa tysiące piętnaście.
Dzień dobry Państwu, Kamila Samojło. Dzisiaj mamy środę, szesnastego września, a imieniny obchodzą Jan, Kornel, Łucja i Franciszek. W Polsce obchodzimy Dzień Bluesa. Zaczynamy wiadomości dnia. Pierwszy etap kutnowskiego budżetu obywatelskiego za nami. Wpłynęły pięćdziesiąt dwa projekty mieszkańców Kutna. Dotyczyły między innymi budowy zatok postojowych, chodników, placów zabaw, zewnętrznych siłowni, organizacji festiwalu rockowego, a także festiwalu kolorów, warsztatów językowych, budowy skateparku i montażu stojaków rowerowych. Niebawem lista wszystkich projektów. Do czwartego października nastąpi weryfikacja wniosków, a od czwartego października do szesnastego października odbędą się otwarte spotkania z wnioskodawcami. Rozpoczęła się rekrutacja wolontariuszy Szlachetnej Paczki i Akademii Przyszłości. Zachęcamy mieszkańców powiatu kutnowskiego do bycia wolontariuszem Paczki lub Akademii. Liderką rejonu Kutno Szlachetnej Paczki jest Justyna Szatkowska. Wolontariusze rejestrują się na stronie w w w kropka super w kropka p l, a potem przechodzą rekrutację. Do tragicznego wypadku doszło wczoraj o godzinie dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć w Pleckiej Dąbrowie w gminie Bedlno. Szczegóły w materiale filmowym. Trzy osoby poniosły śmierć na miejscu w wypadku, do którego doszło wczoraj wieczorem około godziny dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć w Pleckiej Dąbrowie w gminie Bedlno.
Z dotychczasowych ustaleń wynika, że kierujący Oplem Astrą zjechał na pobocze, uderzył w budynek mieszkalny. W tym budynku przebywały dwie osoby, na szczęście nic im się nie stało. Niestety trzy osoby, które przebywały w Oplu, poniosły śmierć na miejscu. Z wstępnych ustaleń wynika, że są to osoby z województwa mazowieckiego, jednak będziemy szczegółowo jeszcze wyjaśniać i dokładnie ustalać dane osobowe osób, które zginęły w tym zdarzeniu.
Najprawdopodobniej przyczyną tragicznego wypadku było niedostosowanie prędkości do warunków panujących na drodze. Wiadomo, że warunki pogodowe były fatalne, szalała burza, padał deszcz. Od kierującego autem pobrano krew w celu sprawdzenia, czy posiadał alkohol we krwi. Śledztwo w sprawie wypadku ze skutkiem śmiertelnym będzie prowadzić prokuratura rejonowa w Kutnie. Nowy system identyfikacji miejskiej jest częścią projektu Kutno Miasto Róż. Nowy system ma obejmować tablice z nazwami ulic, numerami budynków, informacje o obiektach, a także witacze. Czy jest możliwość, że są ci, którzy różanych tablic nie widzieli, to sprawdzał Radosław Wąs.
W mieście nadal pojawiają się tablice informacyjne z nazwami ulic, instytucji kultury, urzędów czy numerami budynków. System identyfikacji miejskiej ma być dokładny i nawiązywać do realizowanego projektu Kutno Miasto Róż. Wyszliśmy zatem na ulicę miasta, by sprawdzić, czy ktokolwiek z mieszkańców mógł nie zauważyć rozbudowanego systemu informacji miejskiej. Czy widziała Pani te tabliczki wcześniej?
Nie.
Żeby pan mi nie zwrócił uwagi, po prostu się przechodzi tutaj cały czas i nie zwróciłam uwagi.
Więc proszę spojrzeć, tutaj też mamy, tutaj i z drugiej strony, są w całym mieście.
No właśnie. Widzi pan, jak to dobrze, jak ktoś pokaże palcem?
Zauważyłam, bardzo fajnie się sprawdzają, ładnie wygląda, elegancko.
Mhm.
Ja jeszcze ich nie widziałam.
Tam za panią mamy na przykład oznaczenie ulicy Jana Pawła.
Dobre, ładne.
Mhm.
Może takie bardziej rzucające się w oczy. Dobre, dobre. To będzie wszędzie tak pozmieniane?
Oczywiście.
A, no to bardzo ładnie.
Czyli to był dobry pomysł.
Dobry pomysł.
A o te tabliczki chodzi.
Te na przykład tutaj za państwem.
No proszę pana, no dla obcych ludzi jest dobre, bo dlatego, że, że jest jakieś rozeznanie. No.
Mhm. A z kolorystyką?
Także
Podoba się kolorystyka?
no kolorystyka, no jak jest widoczne
No, widoczne są, no właśnie o to chodzi, żeby dobrze widać napisy, także tak powinno być.
Mhm.
Widziałam.
Podobają się?
Tak.
Bardzo mi się podobają, tylko za małe literki.
Mhm. Czyli literki są wadą trochę.
Tak, i to bardzo dużą wadą są.
A jeśli chodzi o miejsca, one są w dobrych miejscach rozstawione?
Dobrych, dobrych, no dobrze jest, fajnie jest, tylko po prostu, żeby większe były litery i by było bardzo dobrze.
A na oznakowaniach bloków widziała pani też tabliczki?
Widziałam.
Literki wystarczają?
Też nie, za małe.
Podobają mi się te tabliczki, bardzo ładnie wyglądają i trochę przypominają o naszym właśnie Kutnie.
Mhm. Jeszcze chciałem zapytać, czy w dobrych miejscach są rozstawione?
No wydaje mi się, że chyba tak, bo są widoczne, kiedy się przechodzi, to na pewno w dobrym.
Dla mnie za małe litery są, bo samochodem czy jak się szybko idzie, to, to nie widać.
Mhm. A jeśli chodzi o lokalizację, one są w dobrych miejscach rozstawione?
Raczej tak, raczej tak.
A kolor?
Rzadki, <laughs> trzeba się przyzwyczaić.
Mhm. A wie pan, do czego nawiązuje ten kolor?
Do róż pewnie.
No ja no do róży chyba.
No widać, róża jest.
A czy wiedzą państwo, do czego nawiązuje kolor tabliczek?
A to nie bardzo.
Do róż pewno.
<laughs> Do róż.
No wiem, do, do róż. No do miasta róż oczywiście.
No myślę, że do święta róży, do naszego symbolu.
dziewiętnastego września na Placu Piłsudskiego odbędzie się akcja Zgaś ryzyko, bezpieczny dom, organizowana przez Komendę Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Kutnie. Na wydarzenie zaprasza sam mistrz olimpijski Zbigniew Bródka. Zgaś ryzyko, bezpieczny dom to akcja edukacyjna mająca na celu uświadamianie społeczeństwu, w jaki sposób zadbać o bezpieczeństwo we własnym domu. Już w sobotę dziewiętnastego września od godziny dwunastej na Placu Piłsudskiego strażackie miasteczko, ścianka wspinaczkowa, tor sprawnościowy, strefa małego strażaka, a także porady z zakresu bezpieczeństwa.
Ja jako strażak Państwowej Straży Pożarnej w Łowiczu, ale również i mistrz olimpijski, chciałbym serdecznie zaprosić na wydarzenie, które odbędzie się po raz drugi, akcja Bezpieczny Dom, ale również akcja Zgaś Ryzyko, organizowana przez Państwową Straż Pożarną w Kutnie.
Podczas akcji w strefie ratowniczo-gaśniczej maluchy spróbują swoich sił w konkursie sprawnościowym F C C Kids wystawianym przez Komendę Miejską P S P w Warszawie. W namiocie Straży Pożarnej dorośli będą mogli uzyskać poradę prawną w zakresie ochrony przeciwpożarowej, a w strefie Fundacji Ogień Zabija najmłodsi poprzez zabawę będą uczyć się, jak unikać pożaru w domu i jak wezwać pomoc w razie zagrożenia.
Podczas pierwszej edycji grono dorosłych, ale również i dzieci oglądało, zostało poinformowanych o, o prewencji, o, o skutkach tak naprawdę, jakie mogą wywołać jak gdyby niedobrze zabezpieczony dom, czy w nieodpowiedni sposób zabezpieczony dom.
Jednym z punktów programu będzie losowanie czujek dymu.
Te detektory pozwalają jak gdyby wcześniej reagować. Dzięki temu uświadomiliśmy młodzieży i społeczeństwu, jak ważne jest montowanie tych czujek.
Zapraszamy wszystkich do udziału w akcji Kutnowskich Strażaków. Sobota, dziewiętnastego września, Plac Piłsudskiego, start godzina dwunasta. Nie może Was tam zabraknąć. Otwarty trening farmaceutów w hali przy Szkole Podstawowej numer dziewięć był okazją do sprawdzenia, jak prezentuje się kondycja nowego składu kutnowskich lwów.
Polfarmex Kutno zorganizował pierwszy otwarty trening nowego składu drużyny Kutnowskich Lwów. Drużyna Polfarmexu po transferach grała już w trzydniowym turnieju w Koszalinie o Puchar Prezydenta tego miasta. Efekt spotkania nastraja pozytywnie. Pierwszego dnia podopieczni Krysiewicza pokonali gospodarzy, w drugim spotkaniu ograli King Wilki Morskie Szczecin siedemdziesiąt siedem do siedemdziesięciu trzech. Trzeciego dnia zdobyli puchar, ogrywając Energę Czarnych sześćdziesiąt dziewięć do sześćdziesięciu siedmiu. Ta wygrana pozwoliła na optymistyczne spojrzenie na odnowioną drużynę farmaceutów. Po otwartym treningu w hali przy szkole podstawowej numer dziewięć fani mogli zrobić sobie zdjęcia z koszykarzami. Na spotkanie mogli przyjść wszyscy ci, którzy jako pierwsi zakupili karnety na nowy sezon Tauron Basket Ligi. Pozostali będą niestety musieli poczekać do pierwszego meczu nowego sezonu dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście.
Mieszkańcy Kutna wzięli udział w uroczystościach upamiętniających dwieście tysięcy ofiar Holokaustu zamordowanych w obozie zagłady Kulmhof w Chełmnie nad Nerem, w tym także Kutnian narodowości żydowskiej.
Wyjazd do byłego obozu Kulmhof został zorganizowany przez Towarzystwo Przyjaciół Ziemi Kutnowskiej w ramach realizowanego projektu Na krawędzi pamięci – Rzecz o zagładzie kutnowskich Żydów. Projekt jest finansowany przez Stowarzyszenie Żydowski Instytut Historyczny w Polsce oraz prezydenta miasta Kutno. Uczestnicy wyjazdu obejrzeli miejsce, gdzie podczas drugiej wojny światowej zamordowano osiem tysięcy Żydów, mieszkańców Kutna i okolic. W wyjeździe uczestniczyli harcerze z kutnowskiego hufca Z H P, młodzież z zespołu szkół numer trzy imienia Władysława Grabskiego, oficjalna Delegacja władz miasta Kutno oraz mieszkańcy Krośniewic. Poznali oni historię obozu zagłady i w imieniu mieszkańców ziemi kutnowskiej złożyli wiązankę biało-czerwonych kwiatów pod pomnikiem upamiętniającym kutnowskich Żydów. Potem wzięli udział w uroczystościach upamiętniających pomordowanych w Kulmhof Polaków, Żydów i Cyganów. Mszę świętą w intencji pomordowanych w obozie i ofiar drugiej wojny światowej odprawił ordynariusz diecezji włocławskiej biskup Wiesław Mering.
Na dziś to wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia jutro.